Okej, witam was, to jest e, i możemy... Nie, to jest, to jest Cat Mario, tak. Cat Mario, oczywiście Cat Mario to jest chyba głupsza gra. Głupsza gra niż ta, którą widzieliście w poprzednim odcinku. Więc zaczynajmy. Okej. Dobra. What the fuck? Dobra, a, a, no nie. Posta- postarajmy się wybić te pieniążki. What the fuck? E, e, jej, pieniądze. Dobra. I mam grzybek. <clears throat> Który jest zły. Dobra. What the? Dobra, a, ale nie poddajemy się. Nie. <clears throat> Ja tu mam skilla, ja w Mario grałem. What the fuck? Fuck. Dobra. O, rura! <sighs> Zero żyć. Można powiedzieć, że to jest ostatnie życie. Więcej szans nie dostaniemy. dwadzieścia pięć milionów śmierci później. <sighs> Ale, ale nie poddajemy się. O, what the? Czy to, co to była ta flaga? Co za flaga była właściwie? Serio? <laughs> Więc mamy flagę. No, ej! <laughs> Nie! <laughs> I mamy jeszcze dziurę, żeby się zabić, jest psychiczne. No, dobrze. Nie, my się nie poddajemy. <clears throat> Okej. What the? Minus sześć. Chyba. Ale, ale my się nie poddamy. Ja czuję, że my zwyciężymy.
A, teraz te lamusy. Poczekamy. Jumpujemy. No to! A ty mnie przechytrzyć chciałeś. A ja się nie dałem przechytrzyć. Jej, wygraliśmy. Jesteśmy na... Ech. Czy ta gra ma sens? Nie, ja, ja ją przejdę, ja, ja zrobię cięcie, ale, ale ja ją przejdę. Dobra, idziemy do zamku. Ten... Może do dziury trzeba... Nie. Co mam teraz zrobić? Chyba trzeba skoczyć do dziury. No, chodź. No chodź, śmiało. <laughs> dziesięć. Nie. Make Cat Mario Focus. Nie! Nie! Ta gra jest głupia! Ona o wiele łatwiejsze! Nie! Koniec, nie, ja, ja w to nie gram. Do widzenia. Nie. Nie. Nie! Podejście numer... <laughs> Nie! Nie wiem, nie liczę. No, kapuśniaki. Może wyjdę? Nie. Wolę nie chodzić do rury. Czy się coś stanie. Uff! Jump! Uuu! Wygraliśmy! Ale teraz zamierzam zamknąć tę grę i nie grać w nią nigdy więcej. Nigdy. Nigdy nie wrócę do tej gry. Dziękuję. Do widzenia.